Dziś zbuduję dość skomplikowany poziom, który najpierw przejdę, a potem dam zagrać moim kolegom. Osoba, która przejdzie go najszybciej, wygra 20 zł. Dodam jeszcze, że nasz poziom będzie opierał się na dualu, żeby uczestnicy się trochę pozastanawiali, jak to przejść. To teraz zabierzmy się za budowanie.
Dual dupa. Nie wiem, jak to nazwać. Pierwsze, co musimy zrobić, to znaleźć muzykę do duali. Czy to brzmi jak muzyka do duali? No to brzmi, taka jest taka tajemnicza trochę ta muzyka. Bierzemy to. Damy sobie background zielony, ciemny. Taki kolor kaktusowy. Kaktusowa zieleń. Dobra, od czego zaczniemy sobie? Zaczniemy sobie... No od duala chyba zaczniemy sobie, nie?
O kurwa!
Tutaj trzeba zrobić triple spike'a i tutaj triple spike'a. Oj, dobra. Tylko nie podoba mi się trochę to, że gracze mogą nie zareagować na to. Oraz będą się respić i nie będą mogli poczekać. Zróbmy jakieś, nie wiem, jakieś fiu miu może. Teraz będzie czas na reakcję? Gracze mają czas na reakcję, mogą się zastanowić, o co tu kurwa chodzi. To będzie pierwsza część tego duala. Tutaj można UFO zrobić. Tutaj bola. Czy to będzie dobry dual? <laughs> Podłoga tu się podnosi. Nie no, to jest dziwne bardzo. Zróbmy sobie coś takiego. Cyk, cyk, cyk. Cyk, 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 cyk. <laughs> Ale to jest dziwne. Boże, czemu to tak dziwnie działa? No nie wiem, czy gracze umieją tak szybko klikać w sprzęt komputerowy. To gdzieś tutaj będzie, no. Co by tu jeszcze walnąć? Na pewno będzie trzeba zrobić podłogę. I tutaj będzie... O, mam pomysł. Tutaj będzie trzeba skoczyć przed tym portalem. O, coś takiego będzie trzeba. <laughs> To jest głupie, Boże. <laughs> I tutaj sheepa może wrzucić. Dwa sheepy. O kurde. No niby mógłbym, ale może nie. Zróbmy tak, że tylko jeden game mode <laughs> będzie miał sheepa. Tego bola będzie trzeba w coś zamienić. Może w UFO. Można zrobić coś takiego, że UFO tu wchodzi, a sheep nie. I będzie trzeba podlecieć do góry. Tutaj spider do góry, sheep podlatuje. Tu będzie pad, w którego walą oba game mody. Sheep tutaj spada i spider tu spada. <laughs> Oba podskakują. O, bo trzeba też do góry kliknąć. Bo jak nie, to wtedy co?
Jajco kurwa!
Tutaj bym zrobił coś takiego, że... Okej, sheep tutaj upada i potem sheep klika wtedy niebieskiego orba. Sheep trzyma niebieskiego orba, poprawka. O! Wtedy oba lądują tutaj i to jest koniec duala. Tutaj walnę jeszcze jakąś piłę na wszelki wypadek. Tutaj też może. Jestem ciekawy, czy ktoś to w ogóle rozkmini. Się boję, że będzie można to zrobić jakoś inaczej. Mam nadzieję, że nie będzie się dało. Sprawdźmy sobie w 0.5, jak się gra. <laughs> Ale muzyka. Ej, właśnie, możesz być tutaj ufem. Ej, to oni sobie mogą pomyśleć, że tutaj ufem trzeba być. Ej, to jest genialne.
Ale tutaj dupa. Właśnie, bo przejście jest zamknięte teraz. Nie wiedziałem, że ono będzie zamknięte. To w takim razie będzie otwarte, a ship będzie musiał tutaj sobie podlecieć może. Sprawdźmy teraz. O, i teraz działa. Teraz pytanie, czy da się to zrobić UFO shipem. No, da się. Ajajaj. Nie podoba mi się to, że się da. Dwie możliwości na przejście tego. Chcę, żeby była jedna możliwość. Jak to mam naprawić wtedy? Wiem, co ja zrobię. Po prostu <laughs> zrobię coś takiego może. Ogólnie, jak mamy UFO, to tutaj mogłoby sobie przelecieć, ale przez to, że jest ten pad, to po prostu wywali cię w kolca. Nie wiem, co o tym sądzić, tak czy inaczej ja to muszę przejść. Nie! Kurde, Boże. Prawie. Nie, znowu to samo zrobiłem. No, czemu ty... Jest! Mamy to! Dobra, super.
Dobra, to teraz czas, żeby inni zagrali, a pierwszą osobą będzie Kublinek, który ma na hardesta Rasta.
Jestem ciekawy, czy ty to rozkminisz. Ciekawi mnie jeszcze jedna rzecz, czy ty znajdziesz jakiegoś alternatywnego routa? W sensie jakąś inną drogę. To by było ciekawe.
Raczej bym nie zakładał tego.
Jak znajdziesz inną drogę, to <laughs> jesteś koksem.
Co tu się dzieje? Tutaj w ogóle próbuję jakieś takie kurwa szmery bajery robić. Czekaj, o, mam plan.
Masz plan.
No mam plan. To kurwa sprytny w chuj.
<laughs>
Tylko potrzebuję się odbić trochę lepiej.
Jesteś pewny, że jesteś dobrymi game modami?
A chuj z tym, czy jestem dobrymi.
<laughs>
Próbuję, na razie próbujemy moim routem.
Co? Co? Coś ty zrobił tam?
Mówiłem, że ja to zrobię po mojemu. Mi stary zawsze mówił, że jak już masz coś robić, to rób po swojemu, byle było dobrze. Pewnie jakbym coś wykminił, to dałoby się jeszcze raz to zrobić w inny sposób.
No jeszcze może innymi game modami.
A czy kurwa chcę? Tak szczerze? Chyba mam to w pisie.
<laughs>
Jakby to powiedzieć? O, to jest właśnie to, o czym mówiłem, ten alignment tutaj jest. Się da jeszcze zrobić inaczej, bez tego klikania. O, bez kitu.
Co?
Lol.
<laughs> Dobra, wy typy w ogóle.
Ej, bez kitu, dobra, to ja tego nie widziałem. Ja głupi jestem.
<laughs>
Dobra, praktysujemy. I pyk. I jeszcze raz.
Praktykuję. No.
Kurwa, i jeszcze raz. I pyk, kurwa, S.
<laughs> Dobra, ja widzę, że na tym levelu jest chyba w takim razie z, nie wiem, z 5 routów przynajmniej różnych.
Z czego ja znalazłem jeden.
2.
Tu muszę jeszcze sobie ogarnąć, bo tu mi nie pasuje. <laughs> Robimy kolejnego routa, widzowie. O, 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 pa, pa, pa. Let me cook, bro. Tylko muszę się wpasować tutaj, wiesz? O tak, coś takiego. Ale bez kitu z tym jest lepiej. Okej? Teraz co my tu mamy dalej? Okej.
Wow, okej.
<laughs> Wow. Co autor miał na myśli? To jest dosłownie to.
No to no trochę tak wygląda. <laughs> Trochę od zera idziemy. Tylko czy ja będę wszystko pamiętał. W sumie to i tak jest krótkie.
Ej, bez kitu to zaraz masz.
Pytanie, ile razy się wywalę na ostatnim chipie?
To jest dobre pytanie.
To jest pytanie za 1000 punktów. O, za grawitka. No, mówiłem.
Prawie, no. Yo, <laughs> ale szybko.
S?
Boże.
Aż wstałem. Nie, to czekaj, to trzeba ten, to trzeba wiesz jak.
<laughs> Tak, dokładnie tak.
Także Kublinek dał radę to przejść w 34 minuty i znalazł dwa nowe sposoby na przejście tego duala, o których nawet nie wiedziałem. To teraz zobaczymy sobie, jak poradzi sobie nasz drugi uczestnik, czyli Patelnia. On ma na hardesta Jesse Pinkmana.
Dziwny duel.
Dziwny dual. Ej, ty masz swoją kostkę markową.
No.
<laughs> Swojej marki patelnia.
No ta. Ej.
Shipa też chyba masz patelniowego, czy nie?
Nie.
Czy jakiegoś furasa masz? Jakiegoś furasa masz.
Kotek. Jaki kurwa?
<laughs> Furas.
A ci lutnek kurwa w ten grzebień.
<laughs>
Szalone. Czekaj, bo jakiś chuj zbudował.
Fajne, co?
Badzia, kurwa.
<laughs>
A ci kurwa tak zrobię, o.
Jak mi zrobisz?
Gówno. Co kurwa? A.
<laughs>
To się chuj cieszysz!
Przepraszam. <laughs>
<laughs> No i już kurwa chujowego zrobił duala.
Jak chujowego?
Nie wiem, mam tu coś skipnąć kurwa czy coś?
<laughs> Nie powiem. 20 zł za darmo i nie dostaniesz.
Aha, a kurwa, a to dobra.
<laughs> No właśnie.
No to na jest, czekaj. O ja p***ole. No kurwa, ja, nie no.
<laughs> No, musisz pomyśleć chyba.
O. <laughs>
<laughs> Mama, to trzeba myśleć.
Mama!
<laughs>
Mama!
Co?
A ja już wiem, kurwa. A, dobra, chyba wiem. Albo nie.
<laughs> Co ty robisz?
Dobra, teraz to zrobić, kurwa. Czekaj. Czekaj, bo już zapomniałem. A dobra.
No dobra,
No. No i kurwa, takie łatwe to jest.
No bez kitu.
Trzeba sobie dobrze tego.
Dobrze zrobić sobie.
No jak?
<laughs> Czemu ty masz słonia? <laughs> To jest tak śmieszne w sumie.
Nie, ej, patrz jaki fajny.
No ale fajnie, słodziutki.
Zajebisty. Znaczy tak wcześniej kliknąć. I A, i, kur.
U, I, A, I, U, I, U, I, A, I.
<laughs>
Dobra, teraz. Okej. Zapomniałem, jak się początek robi. O, wiem! Dobra. O kurwa, dobra.
No, jaki szybki progres.
Pojebało mnie. Łatwiutkie.
No.
A, bo ja mam downa teraz.
<laughs> Łatwiutkie. <laughs> Łatwiutkie.
Ja mam downa, czekaj. Zaraz mi się skończy.
<laughs> Down ci się skończy?
O!
Co? <laughs> Dobra. Wytyfy. Boże.
Co jest, kurde?
Ale ty żeś to szybko <laughs> zrobił.
Tak więc Patelnia też zrobił to w inny sposób niż planowałem, ale zrobił to w 7 minut i wygrał 20 zł, także gratulacje dla niego, no i ten no.